Taki niepozorny kwiatuszek, taki...
Tak, krwawnik pospolity, prawda?
Tak, no takie pospolite jak pokrzywa, a należy się temu skarbowi natury niezwykły szacunek.
Mhm. Czy ty widzisz, jak ja się podekscytowałam?
No ja właśnie dlatego mówię, twoja działka, więc to <laughs> wiesz, ja po prostu... Ja muszę Państwu powiedzieć, tak, bo ty pomyśl, co pragniesz powiedzieć, bo to jest już twoja działka, więc już Ci oddaję.
Wskakuj, wskakuj do mnie. Nie mamy tyle czasu. <laughs>
Mamy tutaj, mamy. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejna odsłona Naturalnej Akademii cyklu o ziółkach. Ja to zawsze nazywam ziółka i spółka, a jak spółka, to ja właśnie kocham zapraszać gości, tych, którzy też kochają świat natury. Obok mnie Natalka Szymańska. Już Natalkę znacie nie tylko z Tyma Herbs, ale z poprzedniego odcinka, gdzie mówiłyśmy o szałwi, która jest naprawdę absolutnie świętym ziółkiem. A teraz Twoje ulubione ziółko.
Tak, moje ulubione ziółko, czyli krwawnik.
Krwawnik, no właśnie. Zresztą chwilę temu zadałam Ci pytanie, jaka niezwykła nazwa. Ty mówisz, no od zioła, które tamuje krwawienie, ale nie jest to tylko zioło skarb natury, które tylko tamuje krwawienie.
Tak.
On rzeczywiście jest dedykowany mocno kobietom, ale to nie oznacza, że mężczyźni nie mogą po krwawnik sięgać.
Oczywiście.
Za co cenisz ten krwawnik?
Wiesz co, krwawnik cenię za to, że jest wielokierunkowym ziołem, że bardzo mocno wspiera też kobiety i przy kobiecych dolegliwościach też naprawdę z szerokiego zakresu krwawnik wspiera zioła. No i oczywiście z mojej działki, czyli z problemów skórnych i rzeczywiście pielęgnacyjnie krwawnik no jest genialny.
Pielęgnacji. Zanim dojdziemy do pielęgnacji, ja bym pragnęła się zatrzymać na tym działaniu takim wewnętrznym, bo to jest na przykład, my sobie nie zdajemy sprawy z tego, że krwawnik pomaga w przemianie materii.
Tak.
Więc jest też bardzo wskazany, jeżeli coś się dzieje, ale w ogóle generalnie po prostu dla naszego organizmu. Jak wiemy, nasi wspaniali rodacy, Polacy cudowni, no różnie z tą przemianą materii, a w konsekwencji baterii <laughs> bywa. Tak miało być. Natomiast zatrzymajmy się na chwilę w tym temacie kobiet, bo to nie jest tak, że krwawnik jest tylko i wyłącznie dedykowany kobietom, które mają obfite miesiączki.
Tak.
Nie tylko.
Nie tylko. Również będzie wspierał kobiety przy PMS, kiedy na przykład nabieramy wody. I tak jak mówisz, będzie wspierał to trawienie, ale działał też moczopędnie, oczyszczał i odtruwał ten organizm, więc na pewno wesprze w tym zakresie.
Mhm. Tak.
Ja bardzo cenię krwawnik za to, jak pomaga przy infekcjach intymnych, zapaleniach wszelkich, także tak, także tutaj też kąpiele lecznicze w fitoterapii są znane, by wykonywać na przykład przy takich problemach, jeżeli mamy mięśniaki albo inne takie choroby wynikające właśnie z układu rozrodczego.
Pochwy na przykład.
Także
Ma moc ten krwawnik.
Ma moc.
Ma moc. No właśnie, ja nawet jak sobie wypisywałam na listę swoją, to oprócz właśnie pomaga trawić, to jeszcze łagodzi bóle reumatyczne.
Tak.
To jest kolejny punkt właśnie, dlatego powiedziałam, że on nam się bardzo kojarzy, bo ja pamiętam, jak zaczęłam uczyć się ziołolecznictwa, to jak poszłam uczyć się i usłyszałam krwawnik, no to zioło dla kobiet. Nic bardziej mylnego.
Mhm.
No, na bóle reumatyczne tak samo cierpią mężczyźni, na kwestie trawienia, przemiany materii tak samo, ale podobnie krwawnik ma jak szałwia, czyli też jest dedykowany, jak coś się dzieje w kontekście jamy ustnej, i bo też ma działanie silne bakteriobójcze.
Tak, tak. Tak, w takich starych przekazach liście krwawnika również żuło się w przypadku na przykład bólów zęba, także jak najbardziej. Również też inhalacja, tak jak w przypadku szałwi, również używano do inhalacji, czyli albo robiono z suszu takie kadzidła, bądź właśnie wszelkie parówki, czy nawet nasiadówki, to co przed chwilą mówiłyśmy w przypadku kobiet, ale nie tylko.
Och, zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Krwawnik też wspiera problemy z hemoroidami, więc ten temat dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn.
Tak, tak. I to bardzo. To też jest mieszanka, która jest, znaczy może inaczej, to też jest skarb natury, składnik mieszanek dla kobiet w okresie przekwitania.
Tak.
Wymagający okres, więc wspomagajmy się obok koniczyny i wielu innych jasnoty, właśnie szałwi, również tym krwawnikiem. A no to teraz przechodzimy do Twojej działeczki i pielęgnacji, tak?
Wiesz, co jeszcze chciałam dodać, że często w fitoterapii krwawnik również stosuje się w mieszankach przy migrenach, więc uważam, że warto wspomnieć, bo ten temat też często dostaję pytania. Także również krwawnik możemy popijać, żeby się wspierać właśnie przy tych bólach migrenowych.
On też ma wspaniały skład, bo ma witaminy między innymi właśnie A, C, K, no olejki eteryczne to wiemy, flawonoidy, cholinę, cynk, miedź, żelazo, więc to też jest bardzo taki niepozorny kwiatuszek, taki, tak, no takie pospolite jak pokrzywa, a należy się temu skarbowi natury niezwykły szacunek.
Tak, krwawnik pospolity, prawda? Mhm.
No to co, przeskakujemy do Twojej... Bo ja muszę Państwu powiedzieć, tak, bo ty pomyśl, co pragniesz powiedzieć, bo to jest już Twoja działka, więc już Ci oddaję.
Wskakuj, wskakuj do mnie. Nie mamy tyle czasu.
Mamy tutaj, mamy, ale muszę Państwu powiedzieć, jak w ogóle krwawnik zainspirował mnie do tego cyklu, bo pamiętam, jak akurat ja korzystam też z cudowności i skarbów natury i kosmetyków, które tworzy Natalka w Tyma Herbs i dostaję newsletter. I nagle przychodzi taki poniedziałek bodajże, przychodzi newsletter od Natalki i jest o krwawniku. Ja tak czytam, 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 czytam. Nie no, wspaniale, kocham. I mówię tak, od razu napisałam, nagrałam się do Natalki, mówię, Natalka, zróbmy takie odcinki, właśnie taki cykl, żebyśmy przeprowadzali Was, drodzy widzowie, właśnie przez te ziółka po kolei, żeby Was zachęcić, tym bardziej, że to jest surowiec właśnie, tak jak powiedziałaś, pospolity i jego cena też nierzadko jest bardzo pospolita, w sensie dostępna, to nie są po prostu skarby natury z drugiego końca świata, tylko stąd, z naszego podwórka, z naszych cudownych łąk.
<laughs> Dokładnie.
Tu mamy dla dekoracji czagę z naszych polskich lasów, a tu mamy krwawnik z bieszczadzkich łąk.
Krwawnik z Bieszczad. Tak.
Kochani, no to jak z tym krwawnikiem i naszą pielęgnacją?
Jedną z pierwszych receptur, które stworzyłam, właśnie były na bazie krwawnika. Jest to olejanka Achillesa. Achillesa, no bo łacińska nazwa krwawnika to pochodzi od greckiego wojownika Achillesa, który właśnie używał krwawnika do tamowania ran. Dalej nazwa łacińska gatunkowa millefolium, czyli od 1000 liści, tak? I dzięki temu, że właśnie jest to zioło znane do tamowania krwawień, gojenia się ran, jest wspaniałym ziołem przy wszelkich dermatologicznych schorzeniach skóry. I ja tak z krwawnikiem niepozornie zaczęłam pracować i tworzyć recepturę dla przyjaciela, który cierpiał na popękane dłonie w okresie jesienno-zimowym, ale tak popękane, ale to jest bardzo szeroki temat i jak się okazało, bardzo dużo ludzi ma z tym problem, bo też często te wszystkie skaleczenia czy jakieś takie podrażnienie na dłoniach występują na tle psychosomatycznym i bardzo potrzebujemy wtedy silnie zadziałać wyciszająco, ale mocno stymulująco do regeneracji tą skórę, bo jednak dłonie to są, cały czas używamy, cały czas jednak je myjesz, cały czas je podrażniasz. Jeżeli ta bariera ochronna jest gdzieś tam nadwyrężona, więc krwawnik genialnie odbudowuje właśnie tą barierę ochronną skóry, stymuluje skórę do odnowy, do regeneracji, do odbudowy. Ja właśnie w tą olejankę Achillesa wsadziłam ekstrakt z krwawnika i rzeczywiście uzyskujemy dla mnie aż, już teraz może nie, ale na przestrzeni lat, kiedy ta olejanka Achillesa jest dostępna, uzyskuję no niesamowite zwroty od ludzi, gdzie rzeczywiście w tych dermatologicznych schorzeniach jak egzema, jak łuszczyca, jak atopowe zapalenie skóry, które jest takie nadkażone, z ranami, rozdrapane, no naprawdę jest ukojenie w jedną noc. Także ten krwawnik, ja już nawet abstrahując od mojej receptury, można samemu sobie ekstrahować, jest naprawdę bardzo łatwo dostępny. Wsadzamy w dobrej jakości oliwę z oliwek, trzymamy przez 4-8 miesięcy w zaciemnionym miejscu, przecedzamy i takim ekstraktem olejowym z krwawnika możemy właśnie wspierać skórę na ciele, również na twarzy, jeżeli na przykład AZS bardzo często występuje w okolicach oczu. Więc no ja krwawnik uwielbiam za to. Tutaj mówię tak ekstremalnie o dermatologicznych schorzeniach, czyli ta skóra jest bardzo mocno podrażniona, rozogniona, swędząca, ale no jak wspaniale nam się przysłuży, kiedy tej skórze nic nie jest, a potrzebujesz po prostu takiego, wiesz, super boostu, nałożyć go na noc jako taką maskę turboregenerującą.
Ale też dla cery trądzikowej też jest wskazana.
Jak najbardziej. Silne działanie przeciwzapalne ze względu na obecność olejku eterycznego, który jest naprawdę też szczególny, bardzo go lubię.
Tak, i to jest kolejna rzecz.
To jest ten niebieski olejek eteryczny, ze względu na to, że zawiera właśnie substancję hamazulen, który odpowiada za jego barwę. No jest genialny przy cerze trądzikowej, wypryskach, takich niegojących się też ranach. Czasami mamy tendencję do tego, żeby tam, wiesz, coś na tej skórze, coś pognieść, więc naprawdę olejek eteryczny, sam krwawnik i olejek eteryczny z krwawnika jest zbawienny dla takiej skóry.
Podrapać się i tak jeszcze.
Też dla skóry alergicznej. Czy Ty widzisz, jak ja się podekscytowałam?
No ja właśnie dlatego mówię, twoja działka, więc zobacz, wiesz.
Ja po prostu Także też, <clears throat> co warto naprawdę zaznaczyć, krwawnik jest genialny do skóry alergicznej. Wszelkie pokrzywki, które się pokazują na ciele, ja też oczywiście jestem za tym, żeby patrzeć ogólnoustrojowo, co w tym organizmie się dzieje, co na ten moment się u mnie dzieje w życiu. Może przyjmuję jakieś leki, może coś się dzieje w tym życiu, że akurat jakaś pokrzywka czy alergia nam się pokazuje, ale krwawnik na pewno też będzie wyciszał. To mocne działanie przeciwzapalne jest genialne.
I wybielające też, tak delikatnie, tak.
Tak, delikatne działanie wybielające na skórę.
No to kto nie może krwawnika?
Kto nie może krwawnika? Czekaj, muszę wrócić na ziemię. <laughs> Na pewno z krwawnikiem trzeba uważać, jeżeli będziemy stosować go w ekstraktach takich silnych naparach. No to tutaj kobiety w ciąży na pewno muszą uważać. Generalnie krwawnik nie jest to też zioło w mocnych stężeniach podawanym do podawania dzieciom. Jednocześnie ja ze swoich doświadczeń też, ale to trzeba też oczywiście przemyśleć i skonsultować z dobrym fitoterapeutą, żeby ten krwawnik podawać dzieciom, albo może naprawdę w takich niewielkich ilościach.
Ale jako napar, herbatę na przykład, cokolwiek, no to przecież to jest tak delikatne.
Bezpieczne, tak.
Ja ze swojej nauki pamiętam, że na pewno przeciwwskazaniem były jakieś poważne wrzody żołądka, jakieś takie poważne problemy, jeśli chodzi właśnie o układ pokarmowy, niedrożność dróg żółciowych i choroby pęcherzyka żółciowego.
Tak.
No to rzeczywiście tutaj było po prostu przeciwwskazanie, więc na to warto uważać.
Tak.
Ale po raz kolejny powtarzamy, jeżeli to jest taka ilość właśnie napar i tak dalej, kiedy to są olejanki, kiedy to jest taka ilość po prostu w umiarze, która ma podziałać jak anioł stróż balsam w jednym, no to to jest zupełnie inna historia.
Tak. Mhm.
Także.
Jeżeli ktoś ma wybrać zioło, które właśnie tak działa ogólnoustrojowo, wzmacniająco, ale też odtruwająco w dawnych czasach, ale teraz moje dzieci to cały czas praktykują, młode listki krwawnika działają odtruwająco przeciw pasożytom w układzie pokarmowym.
Tak.
Dawniej dawało się zwierzętom właśnie na układ pokarmowy, żeby pozbyć się pasożytów, ale moje dzieci nawet teraz jeszcze krwawnik, który jest dobrze podcięty, małe listki można znaleźć, podchodzi do mnie znajomy i wiesz, twoi synowie coś tam wygrzebują i coś jedzą. Ja mówię, to jest na pewno krwawnik, bo oni po prostu tak lubią. A na wiosnę warto pamiętać właśnie, że te młode listki krwawnika możemy w ciepłym mleku razem z miodem podawać jako takie remedium, mieszankę bardzo wzmacniającą organizm. Także to jest też fajne, nie tylko po tym, jeżeli chorowaliśmy, to na pewno warto się jeszcze bliżej temu przyjrzeć, albo po prostu, wiesz, tak po zimie, wchodząc w wiosnę.
Jeszcze z mlekiem kozim na przykład, który też dodaje super powera i energii.
Tak.
A gdybyśmy pragnęli sobie na przykład ten krwawnik gdzieś posadzić, to myślisz, że co?
Jak najbardziej można. Jeżeli chodzi o krwawnik, to jest on też nazywany lekarzem roślin, ponieważ jego korzenie wydzielają substancje, które wzmacniają odporność sąsiadujących roślin. Chociaż pamiętajmy, że może to też być ostrożnie z krwawnikiem w ogrodzie, bo może to też być gatunek taki inwazyjny, więc on szybko się rozprzestrzenia, także trzeba pilnować, w którym to kącie ogrodu zasadzisz ten krwawnik.
Lekarz Roślin pragnie.
I rozprzestrzeni się tak, i leczyć wszystkie rośliny, ale na pewno warto.
Słuchajcie, jeżeli potrzebujecie wsparcia od Natalki do, no mogę powiedzieć, pielęgnacji na pewno, ale takiej bardziej wymagającej dermatologicznej, jeżeli coś macie, jakieś zapytania, to wysyłam do Natalki, do Tyma Herbs, napiszę pod materiałem właśnie, gdzie Natalkę znaleźć i jak potrzebujecie takiej fachowej wiedzy, to... A my jeszcze się z Wami tu spotkamy, bo mamy jeszcze w planach taką, no taką wyjątkową też roślinę i skarb.
Zapraszam.
Ale jeszcze teraz nie będziemy zdradzać. Też na K. Zgadujcie. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Pa, pa.